Wzburzone wody, ale wiedziałem, że pozory mylą. Tuż pod powierzchnią morze płynąć szybciej niż kiedykolwiek sobie wyobrażałem. I zostałbym porwany w jednej chwili. Poza tym nie miałem nurkować sam. Prawie zawróciłem, ale coś mnie kazało zatrzymać. Przez chwilę wpatrywałam się w rzekę, myśląc o chłopcu. Potem założyłem sprzęt i wpadłem do lodowatej wody. Pierwszą rzeczą, którą zauważyłem, było to, że prąd wydawał się dość słaby. Prawdę mówiąc, była słabsza od reszty rzeki. Woda była tam niezwykle głęboka i kiedy nurkowałem, widziałem pod nią tylko czerń. Kopałem głębiej i głębiej, myśląc, że prąd może wzrosnąć niżej, ale wydawało się, że jest odwrotnie. Woda była już prawie zupełnie cicho. Wszedłem jeszcze głębiej, aż w końcu przede mną zaczęły materializować się zielone kształty. Myślałem, że w końcu dotarłem do kępy chwastów, ale gdy kopnąłem niżej, prawda wyszła na jaw. Poczułem wymiociny na ten widok, dziwny i niebezpieczne uczucie, gdy nosisz maskę do nurkowania. Niezliczone ramiona sterczały z ziemi poniżej. Myślałem, że natknąłem się na stos ciał, ale obrzydliwa rzeczywistość.